O, włączyłam kamerę i zaczęło słońce się przebijać. Zaczynam robić ogórkową. Dawno nie było. Ogórki tegoroczne. Ciekawa jestem. Zawsze każdy słoik otwieram, to się zastanawiam, czy będą takie chrupiące. A na drugie danie jeszcze nie wiem co. Coś się wymyśli. Najprawdopodobniej kopytka z cynamonem, z masełkiem, ale jeszcze zobaczę. Powiem Wam, tak mi się chce spać. Trochę późno z Grześkiem wróciliśmy wczoraj do domu, a ja to jednak jestem takim śpiochem. Ja muszę mieć takie siedem godzin snu, żeby było idealne funkcjonowanie. siedem, osiem to już jest naprawdę wtedy fajnie. I ogólnie wcześnie chodzę spać, tak dwudziesta pierwsza trzydzieści, dwudziesta druga max. No bo też koło szóstej najczęściej. Przy wrocławskim rynku jest plac solny i na tym placu jest sporo kwiaciarni. One są takie bardzo urokliwe, bo to wszystko jest też tak na zewnątrz wystawione. Zresztą wczoraj kawałeczek filmu wrzuciłam stamtąd. No i właśnie jak już wracaliśmy, to około dwunastej w nocy kupiłam kwiaty. Właśnie one chyba są czynne przez całą dobę, tak mi się wydaje. Na pewno za czasów studenckich tak było. I co? I tylko je włożyłam do wody, a teraz sobie to wszystko popodcinam i coś z tego ułożę. Róże tutaj mam i kilka gałązek eukaliptusa. Eukaliptus to już mi się tak z jesienią bardzo kojarzy, albo ze świętami, ale bardzo lubię. Piątek, taksi mama działa, Janek na fizjo, a ja lecę. A ja lecę zobaczyć, co w sklepach.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.